Cześć, zapraszam Cię na krótki materiał, w którym pokażę, w jaki sposób restauracja może w tym okresie, w którym jesteśmy, zaistnieć na Facebooku z reklamą, czy też z postami swoimi, tak żeby poinformować jak największą grupę swoich klientów obecnych, czy też docelowych, że dalej funkcjonują, że dostarczają towar do domów, więc jeżeli jesteś restauracją albo być może szukasz pomysłów, jak w tym trudnym okresie zaistnieć, to zapraszam Cię do oglądania tego materiału. Ok, to w jakiej sytuacji jesteśmy, to wszyscy wiemy, natomiast wiemy o tym, że można dostarczać jedzenie do domów, więc warto, jeżeli do tej pory jesteś restauracją, która prowadziła takie usługi, warto o tym przypomnieć, że jesteście, że istniejecie i że można ten towar u Was zamówić. Jeżeli jesteście restauracją, która jeszcze takich usług nie wprowadzała, a no wiemy, ZUS trzeba zapłacić, pracownikom trzeba zapłacić pensję, no i trzeba jakoś przeżyć ten kolejny miesiąc. Więc jeżeli jest taka możliwość i możesz wprowadzić takie usługi, to mam dla Ciebie kilka pomysłów, w jaki sposób możesz taką komunikację na Facebooku chociażby prowadzić. Pierwsze rzeczy, które sobie zanotowałem, które mógłbyś tak naprawdę zrobić, to jest przede wszystkim poinformować klientów, że dzień dobry, wiemy jak jest, ale my istniejemy i dalej jesteśmy czynni od tej do tej godziny. Oczywiście zrobiłbym to za pomocą zmiany zdjęcia w tle, które masz, czyli zmiany tego cover photo. Zrobiłbym to za pomocą zwykłego postu oczywiście i ten post także przypiąłbym do samej góry naszego walla, więc dzięki temu będą zawsze osoby, które będą wchodziły na Twój fanpage, na samej górze widziały ten post, że jesteśmy czynni. To jest nasze nowe menu, które bym oczywiście podlinkował. Zrobiłbym także stories, bo te stories jednak na Facebooku trafia do szerszej grupy, więc to są takie minimum rzeczy, które bym zrobił. Dodatkowo to, co bym zrobił, wszedłbym na różne grupy, które są, czyli jeżeli są grupy sprzedam, kupię w Bydgoszczy czy w innym mieście, czy na różne grupy miejskie, wszedłem i poinformował oczywiście po uzgodnieniu tego z administratorem danej grupy, że prowadzę takie usługi i czy mogę taki post umieścić. Przygotowałbym też oczywiście troszeczkę inne menu. Inne menu, które pozwoli zamówić w innej cenie, lepszej cenie menu dla całej rodziny. No bo wiemy, że skoro nie powinniśmy wychodzić z domu, no to dobrze, gdyby ta cena była dostosowana w zależności od tego, ile porcji zamawiasz, no bo to też będzie taki ukłon w stronę waszych klientów, którzy de facto w tym trudnym okresie powinni Wam troszeczkę pomóc. A to też może być ukłon w stronę nowych klientów, bo o systemie reklamowym będę za chwilę opowiadał, gdzie zobaczą, że Wy też wychodzicie na przeciw dla nich i robicie zestawy, że tak powiem, większe za mniejszą cenę niż zazwyczaj. Oczywiście to wszystko musicie przeliczyć, żeby Wam się zgadzało w biznesie. Natomiast też z takie rzeczy, które ja bym zrobił, gdybym prowadził taką restaurację, to oczywiście pokazałbym, w jaki sposób my prowadzimy, czyli że działamy, czyli zrobiłbym być może jakiegoś live'a, pokazać, że dzisiaj przyjęliśmy towar, słuchajcie, jesteśmy, mamy gotowe zapasy, możemy dla Was ugotować to, to, to i tamto. Pokazałbym, w jaki sposób dbamy o higienę, czyli jeżeli oczywiście posiadacie czy maski, czy rękawiczki, to pokazałbym, że w taki sposób przygotowujecie swoje jedzenie w restauracji, chyba że to był do tej pory oczywiście dla Was standard. Nie zmienia to faktu, nawet jeżeli to był już standard, to też bym o tym przypomniał, bo wydaje mi się, że w tym okresie wiele osób chciałoby wiedzieć, w jaki sposób to jedzenie jest przygotowywane. Oczywiście mógłbym ustawić także live'a, pokazać, że w tym momencie tak wiele mamy przygotowanych dań, tak dużo mamy zamówień, że to wszystko gotujemy i już nasz człowiek bierze konkretne paczki i wyjeżdża i dostarcza je do Waszych domów, bo to też dla innych będzie tak zwane social proof, pokazanie tego, że inni zamawiają, że jedzenie się robi, to znaczy, że ja nie mam się co bać i też mogę takie jedzenie u Was zamawiać. Reasumując, postawiłbym na taką realną, ludzką komunikację, odpuściłbym sobie piękne, wymuskane zdjęcia, postawiłbym na relacje, na stories, postawiłbym na zdjęcia z telefonów, postawiłbym na live'a, żeby pokazać realną sytuację, że w tym momencie może nie mogliśmy kupić tego i tamtego, ale w tym momencie możemy zrobić dla Was takie i takie dania i tego dnia te rzeczy serwujemy, zamawiajcie, bo to na pewno jest świeże i to dzisiaj do Was dojedzie. Więc takie realne pokazanie sytuacji, tego, że Wy na placu boju jesteście w stanie nasycić nas wszystkich dobrym jedzeniem, może też tak naprawdę pokazać, że to nie jest przygotowane pod publikę, to nie jest reklama, tylko to jest po prostu pokazanie, w jakiej sytuacji jesteśmy, co możemy Wam dostarczyć i w jaki sposób Wy możecie, że tak powiem, też nam pomóc. I uważam, że tak jak już mówiłem wcześniej, powinno być troszeczkę to za mniejszą cenę, po to, żeby ewentualnie przekonać być może właśnie nowych klientów. A to też może być z jednej strony trochę sytuacja taka, która być może w dłuższej perspektywie czasu zmieni troszeczkę nawyki żywieniowe Polaków. Jeżeli nie planujecie takich dostaw do domu, nie planujecie rozszerzyć, bo to z kilku powodów Wam się nie uda w tak krótkim czasie zorganizować transportu i dostaw, to oczywiście możecie też wykorzystać tą sytuację w sensie takim, żeby się pokazać z innej strony, ale o tym opowiem Wam na końcu tego materiału. Przejdźmy do samego mięcha. Nie będę mówił tutaj o różnicy między promuj post a wejściem do menadżera reklam. Skróćmy to do tego, że w menadżerze reklam macie znacznie więcej możliwości i nie ma sensu bawić się w promuj post. I teraz tak, dwie rzeczy. Jeżeli puszczałbym kampanię reklamową na początku, to ustawiłbym kampanię reklamową na wyślij wiadomość i tą kampanię na wyślij wiadomość skierowałbym do moich fanów, ponieważ uważam, że moi fanowie znacznie łatwiej i szybciej nawiążą ze mną kontakt w celu tego, żeby zamówić jedzenie, tym bardziej, że mnie znają. Jeżeli puszczałbym kampanię reklamową do osób, którzy mnie nie znają, czyli poza grupę moich fanów na fanpage'u, to puszczałbym kampanię w tym momencie zasięgową, po to, żeby jak najwięcej osób się dowiedziało, że serwuję takie posiłki, w celu takim, że jeżeli chcą, to mogą wysłać do mnie wiadomość i nawiązać ze mną konwersację i zamówić sobie to danie przez Messengera, albo bym przekierował ich na stronę, albo bym mówił, że pod tym numerem telefonu możecie do mnie zadzwonić i to jedzenie zamówić. Więc ja omówię na początku na przykład wyślij wiadomość i będę się odnosił do tego, co można zrobić też w tym drugim przypadku. Więc tutaj na tym etapie bym to zostawił tak jak jest, bo jest strasznie mało czasu na to, żeby ratować swój biznes. Nie wiem, jak ta sytuacja pójdzie, więc skupimy się na jednej, maksymalnie na dwóch reklamach. Choć to wszystko zależy od tego, w jaki sposób będziecie oczywiście mogli te menu swoje stworzyć. Jeżeli posiadacie menu, które będzie menu, bo macie takie zapasy i będzie ono obowiązywało przez tydzień czy przez dwa, to bym oczywiście skupił się na stworzeniu jednej kampanii reklamowej i ewentualnie bawił się w porównanie, który zestaw reklam działa lepiej, która reklama działa lepiej. Jeżeli będziecie posiadali menu takie, którego nie umiecie przewidzieć, czy ono będzie przez 3 dni, przez 5, przez 10, no to skupiłbym się na jednej prostej reklamie, w której mówił: zamawiamy, wejdź na nasz fanpage, zadzwoń do nas, zobacz, co dzisiaj mamy świeżego dla Ciebie i co możesz u nas dzisiaj zamówić z dostawą do domu. Więc pierwszą rzecz, przyjmijmy, że robicie kampanię reklamową skierowaną do swoich fanów, bo uważam, że oni, tak jak mówiłem wcześniej, w pierwszej kolejności powinni się o tym dowiedzieć, bo nie kłamujmy się, zasięgi naturalne są tak niskie, że bez wysokiej liczby reakcji, przeczytania, komentarzy, udostępnień Twoich postów, to one nie mają szansy, żeby wszyscy Twoi fani je zobaczyli. Zacznijmy od tego, że ustawiam sobie tak naprawdę, do jakiej grupy chcę dotrzeć. Czyli pierwsze sobie odklikam tutaj na dole, że chcę dotrzeć do osoby, które lubią tę stronę i wybieram sobie nazwę mojego fanpage'a. Drugą rzecz i ograniczenie to mimo wszystko zostawiłbym, że ograniczam do tych ludzi, którzy mieszkają w danym moim mieście, ponieważ to, że ktoś polubił waszego fanpage'a i waszą restaurację, to by mogły być osoby, które przejeżdżały, były, zjadły, polubiły i odjechały, więc przede wszystkim ograniczę do tego zasięgu, gdzie ci moi fani w tym momencie mogą być i mogę im tak naprawdę to jedzenie dostarczyć. W tym przypadku wybrałem sobie Bydgoszcz. Zaznaczyłbym jeszcze tutaj, bo Facebook nam od razu podpowiada, Ale to nie jest cała ta grupa, która może zamówić, bo tak jak powiedziałem, to mogą być te osoby, które niedawno były w Bydgoszczy, są waszymi fanami, a teraz pojechały do Słupska. Więc zatrzymałbym się, że to są osoby, które mieszkają w tej lokalizacji. Facebook nam podpowiada, że możemy tą kampanię reklamową puścić maksymalnie na 40 km, tak nam zawsze wybiera, ja sobie wybrałem tu 17, ale oczywiście 17 może być zbyt dużo, żebyście wy dostarczali ten towar tym osobom. Choć to też zależy oczywiście, jak się sytuacja potoczy, być może to są osoby, które pracują i w miejscu pracy będą chciały coś zjeść. Natomiast pobawiłbym się troszeczkę wykluczeniami, czyli wykluczyłbym na przykład osoby, upuściłbym na przykład pineskę w tym promieniu i bawiłbym się, ustawiając tą pineskę w ten sposób, żeby dotrzeć do jak najbardziej zawężonej grupy osób, takiej, do której tak naprawdę jestem w stanie dowozić swój towar.
Innym sposobem, jeszcze bardziej dokładniejszym i wydaje się być prostszym, jest po prostu dodaj lokalizację zbiorczą, czyli wybieramy sobie w zależności od tego, gdzie chcemy, jak chcemy targetować, czy na całą miejscowość, czy na kod pocztowy, bo w niektórych miastach kod pocztowy jest przypisany do konkretnej dzielnicy, a w niektórych miastach kod pocztowy jest przypisany do całego miasta, ale to Wy już wiecie lepiej, jak to jest u Was zrobione. Możecie sobie także zakreślić jeszcze dokładniej, czy to będzie kilometr, czy 5 kilometrów wokoło Twojego miejsca, w którym dowozisz, czyli to będzie 1 kilometr na przykład. Możemy sobie dobrać jeszcze, dodać inne ulice i w ten sposób zbudować sobie tą grupę. Oczywiście znowuż możemy zrobić to także za pomocą upuszczania pinesek i robienia kolejnych wykluczeń, jeżeli chcielibyśmy wykluczyć jakieś miejsca, do których nie chcielibyśmy z jakichś przyczyn dowozić.
Co więcej, zaznaczyłbym oczywiście tutaj język polski, bo w przypadku miejscowości turystycznych, gdzie jest bardzo dużo turystów, czy też mieszka dużo obcokrajowców, oni mogą nie zrozumieć waszej reklamy w języku polskim, więc jeżeli chciałbym tak naprawdę do nich także dotrzeć, to puściłbym jedną reklamę po polsku, a drugą reklamę chociażby po angielsku. Tak, w tym momencie krótkiej piłki wybrałbym oczywiście umiejscowienie automatyczne, po to, żeby jak największa grupa osób na różnych platformach mogła zobaczyć moją reklamę. Rozliczałbym się w przypadku kampanii reklamowej do moich fanów za konwersację. Nie wybierałbym się w tym momencie i nie starał się określić, jaka to będzie kwota za pozyskanie takiej wiadomości, bo to może w krótkim odstępie czasowym mocno ograniczyć zasięgi waszej kampanii reklamowej. Wybrałbym budżet całkowity, nie budżet dzienny, dlatego chcę wiedzieć, ile mieć taką większą kontrolę na to, ile postawię kasy. Natomiast drugą ważną rzeczą jest to, że mogę sobie w tym momencie wyświetlić reklamę według harmonogramu. No bo ponieważ jeżeli w tym momencie Mogę umożliwić ludziom zamawianie chociażby jedzenia za pomocą Messengera, no to dobrze, żeby to było w tym okresie, w którym ja będę przy Messengerze i będę mógł te zamówienie odebrać. Wydaje mi się, że puszczanie takiej kampanii w tym momencie między 22 czy też puszczanie tej kampanii na całą dobę, czyli ona będzie mogła się emitować między 22 a 3 w nocy, to jest troszeczkę przepaleniem budżetu, bo w tym momencie nawet jeżeli ktoś będzie chciał coś zapytać, to Wy nie będziecie w stanie odpowiedzieć, więc lepiej taką kampanię reklamą ustawić w godzinach, w których Wy tak naprawdę pracujecie, ewentualnie godzinę przed zamknięciem restauracji, tak żeby ktoś mógł w tym czasie jeszcze coś zamówić i ostatnim rzutem na taśmę mu dostarczycie, chyba że komunikat w reklamie będzie: zostaw zamówienie, odezwiemy się do Ciebie, jak tylko będziemy w firmie. Nie będę mówił w tym momencie także, jak już mówiłem wcześniej, o botach i ustawieniu tego, jak można sobie ten system zamówienia zrobić, bo nie każdy będzie miał czas to w tym momencie przygotować. To są takie proste rzeczy, które bym mógł w tym momencie na te błędy nie będę zwracał uwagi, bo w tym momencie nie zastanawiałbym się nad karuzelą, nad pokazem slajdów. Postawiłbym tak naprawdę na prosty przekaz, na przekaz, który będzie autentyczny. Postawiłbym albo na krótkie wideo nagrane smartfonem, do którego bym dołożył tak naprawdę menu opisane w treści reklamy. Ewentualnie skupiłbym się na zdjęciu załogi, która jest w gotowości przyrządzenia dań. Skupiłbym się także na tym, żeby to menu ewidentnie było wyjustowane i ewentualnie te promocje, czy też te możliwości nowe, dodatkowe, które macie, były w tej reklamie opisane. Oczywiście jak z każdą reklamą trzeba ją testować i sprawdzać, co się dzieje, w jaki sposób, że tak powiem, ona reaguje po dniu, czy też po dwóch. Nie ma co panikować za wcześnie. Także możecie oczywiście użyć istniejącego posta, którego już mieliście wcześniej, czyli stworzonego tego, że jesteście otwarci, to jest nasze menu, więc to Wam troszeczkę ułatwi sprawę. Jeżeli nie, możecie stworzyć tak zwanego dark posta, czyli posta, który nie będzie widoczny u Was na wallu, ale będzie za pomocą kampanii reklamowej widoczny na wallach właśnie osób, które przeglądają Facebooka. Oczywiście tu to są rzeczy, które musicie sobie uzupełnić. Ja nie będę o tym mówił, natomiast powiem o tych rzeczach, które możecie zrobić tutaj, czyli możecie albo już w tym momencie skonfigurować sobie troszeczkę tego Messengera, czyli utworzyć taki prosty czat, w którym to Wy zdecydujecie, jak ta konwersacja ma się potoczyć, czyli tu już macie prostą sytuację, tak? Tu jest informacja, którą ktoś zobaczy, kiedy kliknie wyślij wiadomość do Was. Więc to już nie będzie poinformuj nas, jak możemy Ci pomóc, tylko witaj Grzegorz, czy też to już będzie wyświetlane imię tak naprawdę osoby, która kliknęła w wyślij wiadomość. To może być coś dowolnego, co chcecie, żeby ktoś widział, że może do Was odkliknąć i to się u Was pojawi na Messengerze, czyli witaj Grzegorz, co chciał Byś zjeść z rodziną na obiad, tak? Troszeczkę jak mi się tutaj odlaguje system, to pewnie zobaczycie, co to jest napisane, ale de facto musicie sobie sami przetrenować i zobaczyć sobie konkretne pytanie, czyli ewentualnie potrzebuję zamówić coś dla jednej osoby, potrzebuję zamówić coś dla kilku osób, szukam jedzenia dla wegetarian, podeślijcie mi swoje menu, podajcie numer telefonu, więc te pytania, które Wy możecie tutaj zapisać, są takim mini, można powiedzieć mini botem, który troszeczkę usprawni komunikację wszystkim osób, które będą chciały za pomocą Messengera z Wami ją nawiązać, ale tak jak powiedziałem, w zależności od tego, jak Wy tę kampanię skonfigurujecie, możecie ją w ten sposób z tą opcją wyślij wiadomość skonfigurować tylko i wyłącznie do fanów, na przykład do tych osób, które nie są Waszymi fanami. Możecie ustawić post, w którym będzie opcja wyślij wiadomości, natomiast celem kampanii reklamowej nie będzie wysłanie wiadomości, a zrobienie zasięgu po to, żeby jak największa grupa osób mogła się dowiedzieć o tym, że takie usługi jeszcze świadczycie. Jeżeli potrzebujecie więcej pomocy w tym, jak ustawić menadżera reklam w zakresie takich kampanii, piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że będę w stanie Wam w tym pomóc.
Dwa pierwsze takie tipy, które mi wpadły do głowy, które można zrobić, czyli jeżeli ja bym miał restaurację i posiadałbym masę towaru w tym momencie, to po prostu uzgodniłbym to z różnymi służbami, które w tym momencie stoją na nogach po 24 na dobę i spróbowałbym dla nich przygotować jedzenie i dostarczyć im, bo to dla Was raz, że nie wyrzucicie tego jedzenia, nie zmarnuje się ono, a możecie komuś tak naprawdę polepszyć dzień i dostarczyć jedzenie tym osobom. Ja wiem, że to będzie oczywiście zagrywka PR-owa, ale z drugiej strony no, czasami warto być człowiekiem. Inną sytuacją, którą można zrobić, to można pokazać, zrobić filmy, zrobić przepisy, pokazać, jak żyć w stylu zero waste, no bo wielu z nas też teraz zrobiło pewnie spore zakupy z zapasem i za chwilę może się odmienić sytuacja, może się okazać, że mamy za dużo tych towarów spożywczych i można pokazać, w jaki sposób robić różne przepisy tak, żeby zagospodarować wszelkie składniki, które mamy, albo możecie podrzucić kilka tipów, jak przechowywać żywność, żeby ona najdłużej starczyła, więc to też może być coś takiego, co utrzyma kontakt między Wami a waszymi konsumentami, czy też waszymi fanami na Facebooku. Zawsze kilka dobrych rad się im przyda. Wy z tej strony utrzymacie kontakt z nimi, więc ja życzę Wam tak naprawdę powodzenia i liczę, że Wasze biznesy przetrwają. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodoba. Jeżeli tak i macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzu, to jeżeli będę w stanie, to na pewno na nie odpowiem. Trzymajcie się, cześć.